Cześć, siemanko, z tej strony Flipflap115 i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Natomiast w dzisiejszym odcinku zajmiemy się szukaniem jajek w Brookhaven. Pokażę Wam, gdzie znajdują się wszystkie jajka Brookhaven. Jeżeli Wam się takiego typu filmy podobają, to koniecznie zostawcie tutaj łapeczkę w górę, suba z dzwoneczkiem, a ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Ja już tutaj wezmę Easy, które jest naprawdę proste i myślę, że większość z Was nie miała z tym problemu, ale mimo wszystko, jeżeli by było jakieś, jak już mówię, że robię wszystkie poziomy, to robię wszystkie poziomy. Jak wiecie, mam lekkie opóźnienie niestety, bo nie wiedziałem po prostu, kiedy ten update wejdzie, a akurat patrzałem tego samego dnia, kiedy on wszedł, natomiast wtedy, kiedy jeszcze go nie było, nie wiem, czy rozumiecie. W każdym razie tutaj biorę każde z tych jajek, tutaj nawet nie ma co ciąć za bardzo. Jeżeli nie chcecie mnie słuchać w każdym tutaj szukaniu jajek, to po prostu macie tutaj rozdziały, u większości powinny być, a jeżeli u kogoś nie ma, no to jesteście skazani na przewijanie tego filmiku. Chcę jeszcze zaznaczyć, że u mnie na kanale jest już po prostu to tradycją szukanie jajek, bo słuchajcie, co roku od prawie 3 lat właśnie robię tutaj, oj, pierwszy level już za nami, od 3 lat robię, słuchajcie, właśnie pokazuję widzom, gdzie znajdują się te jajka. No i właśnie, słuchajcie, myślę, że tutaj też dotrę też do nowej części odbiorców, użytkowników, więc bardzo Was proszę o tego suba, bo ten sub dla Was to są dwa kliknięcia tak naprawdę, a dla mnie to naprawdę dużo. Ja tutaj muszę niestety sobie wziąć drabinę, bo widzicie, że tutaj już się pojawiły problemy, ale też w ogóle muszę Wam powiedzieć, że bardzo długo z tym odcinkiem tutaj kombinowałem. Bardzo długo ten odcinek generalnie robiłem, bo jeszcze przed odcinkiem szukałem tych wszystkich jajek, gdzie one się znajdują, żeby po prostu nie szukać ich na filmie. Więc słuchajcie, nie zbierałem ich celowo, tylko po prostu sobie notowałem, robiłem sobie screeny i właśnie teraz Wam po prostu pokażę, gdzie one się konkretnie znajdują. Myślę, że jak one już nie są w tamtej części, o, nawet nie wiedziałem, że coś takiego jest. Nie są w tamtej części, to ja sobie wezmę coś takiego. Tutaj wykorzystam swojego VIP-a oraz mogę tutaj szybciej pojechać, więc tutaj mamy jajko z numerem 5, tutaj jest jajeczko szóste, tutaj od razu wlatuje siódme. No i tak jak mówiłem, jeszcze nie wiem, czy Wam mówiłem, czy już nie, zapraszam Was też na moje live'y, które się odbywają tak naprawdę bardzo często. Kiedyś robiłem codziennie, teraz troszeczkę forma spadła, ale to nic, jeżeli zobaczę, że dużo osób będzie chciało jeszcze do tych live'ów wrócić, to no to na pewno zrobię. Mam nadzieję, że YouTube mi też troszeczkę ten odcinek wybije, bo naprawdę długo, na pewno jeszcze czeka przede mną montaż tego filmu, który też mi troszeczkę zajmie. No ale w każdym razie, słuchajcie, ja do każdego odcinka się naprawdę przykładam. Staram się, żeby to wyszło po prostu jak najlepiej, żeby to wyglądało jak najlepiej. No i myślę, że wiecie, o co mi tutaj chodzi.
Tutaj mamy dwa następne jajka. Tutaj powiem Wam, że już szczerze mówiąc, tutaj chyba jeszcze tych jajek w środku nie ma, w sensie w środku pomieszczeń, ale one są na zewnątrz, a jeszcze tutaj akurat tych nie szukałem akurat, ale tych hard i tego extreme to faktycznie szukałem, ale co do tamtych to muszę się przyznać, że nie szukałem, dlatego Wam będę tutaj te fragmenty przycinać. Tutaj na schodach kolejne jajko jest. Proszę bardzo, mamy i zostają nam tylko 4 jajka. Ale ja już tutaj wypatrzyłem, tutaj chyba mnie normalnie nie było. Kolejne jajko i wydaje mi się, że one tutaj są tylko tutaj na tym terenie, bo jak tam dalej już tam, gdzie jest kościół w Brookhaven, już poszedłem, to tam ich nie było, ale na metrze mogą być w sumie jakieś. I tutaj, właśnie, tu mnie jeszcze nie było, a tutaj mogą być te 3 sekretne jajka. No w każdym razie tu jest to pierwsze, tu na schodach elegancko drugie, no i trzecie pięknie się odnalazło tutaj, więc następny level mamy za sobą. W takim razie zaczynamy już tą trudniejszą zabawę z hardem. Powiem Wam, że już z tym hardem troszeczkę mi zeszło, ale oczywiście chyba każdy wie, klasycznie, standardowo, jak co roku, no tutaj jajko musi być, to już po prostu tradycja jest. Tutaj ktoś sobie wyrządza, jak widzicie, całkiem niezłą imprezę, a ja tu przy okazji znajduję jeszcze jedno jajko, tylko muszę się tutaj jakoś dostać, a to nie będzie takie proste, no ale jest tutaj to drugie, więc ja już lecę dalej. Następne jajko ukazało się tutaj, niedaleko bawialni, a w zasadzie w bawialni, na bawialni <laughs> raczej. Tutaj jest to jajko, a ja tutaj może się jeszcze pokręcę i zobaczymy, może jeszcze jakieś mi się ukaże. Właśnie poskakałem tutaj i znalazłem, jak widzicie, jajko na dachu bawialni. Jeszcze przy okazji tutaj jest to jajko na policji w zasadzie, więc zbieram i uciekam dalej. Tutaj mamy kolejne jajko, więc zbieram i szukam dalej. Jeszcze tutaj sobie elegancko jechałem i ujrzałem oto i to jajko. Biorę je i jeszcze tutaj jest, proszę bardzo, więc nie musiałem robić tutaj cięcia przy okazji, więc zbieram. Aha, i jeszcze bardzo ważna informacja do widzów, chociaż może to powiem na końcu odcinka, bo nie wiem, czy tutaj każdy to ogląda, a wolałbym jednak, żeby każdy wiedział tą ważną informację. I elegancko jajko zebrane. Dalej widzę, że na kościele jest jedno jajko, więc tutaj wydaje mi się, że tutaj zaraz Wam zresztą też pokażę. Muszę tam jakoś wejść. Właśnie, że tutaj było jeszcze jedno, więc też tutaj zbieram, ale teraz muszę niestety to zdjąć, żeby tam się wspiąć, ale nie wiem za bardzo, jak tutaj na ten kościół wejść, ale no jak mi się tylko uda, no to zaraz sami zobaczycie. Mnie się udało tutaj na ten kościół wejść, słuchajcie, tutaj postawiłem sobie drabinę, potem tutaj wszedłem, no i na sam koniec tutaj na kościół zbieram jajko i lecę dalej. Szukając dalej, tutaj znalazłem schowane jajko. Zaraz Wam pokażę dokładnie, gdzie ono jest. Tutaj jest chyba straż pożarna, tak jest. I tutaj ten bank bodajże. Musiałem się wrócić jeszcze tutaj, bo zapomniałem o tym pięknym niebieskim jajku. Tutaj mamy następne jajko za strażą pożarną. Właśnie tutaj, słuchajcie, dokładnie myślę, że znajdziecie bez problemu. Jadąc tutaj za szkołę znalazłem jeszcze jedno jajko, dlatego zbieram.
One tutaj zawsze się chowają. No właśnie, między innymi tutaj właśnie to. W dachu szkoły jest jeszcze to jajo, więc tutaj szczerze mówiąc, a tutaj mnie chyba nawet nie było, jak wcześniej szukałem, więc dobrze, że teraz znalazłem. A jak jestem już tutaj przy tej szkole, to jeszcze na wejściu, za tym ładnym krzewkiem, krzaczkiem raczej, znajdziemy jeszcze jedno jajko. Czas może na szpital, no i elegancko znalazłem. Tutaj na wejściu dosyć proste, no ale może komuś się nie udało. Jak już jesteśmy przy szpitalu, to musimy zwrócić tutaj uwagę na to jajko. Proszę bardzo, z daleka już widoczne jajko tutaj na wejściu do restauracji. Jeszcze tutaj jedno jajko mi się schowało, zaraz wam dokładnie pokażę, gdzie to jest. Tutaj w zasadzie to jest jak to jest ten dentysta i tak dalej. No zresztą to jest ten basen. No i tutaj dokładnie za tym znajduje się to jajo. Tutaj mamy następne jajeczko. Tutaj za motelem, jak jedziemy sobie, postawimy sobie drabinę. No i tutaj jest następne jajko. Tutaj jeszcze schowało się jedno jajko, więc zbieramy oczywiście. Oczywiście tutaj też co roku znajduje się na jakimś levelu za tym właśnie tutaj znaczkiem lotniska też jajko. Tutaj mamy jeszcze jedno z tyłu tutaj tego miejsca, w którym macie kino i tak dalej, i tak dalej. Właśnie znalazłem to jajko, którego nie mogłem znaleźć naprawdę, naprawdę długo. Męczyłem się naprawdę z tym długo, ale wreszcie mi się udało je znaleźć. Jest ono dokładnie tutaj, jak... Oj, widzicie, mi się odblokował ten pojazd. Tutaj, dokładnie przy tym banku. W takim razie zaczynamy jazdę z Extremem. Tutaj, słuchajcie, mam nadzieję, że mimo wszystko pójdzie łatwiej niż tam, no ale no wątpię w to. Pierwsze jajko widzimy tutaj na tej skoczni, więc musimy troszeczkę poskakać i będziemy je mieli. Następne znajduje się tutaj na basenie, więc zbieram. Aha, i jeszcze tutaj, jak już będziecie, to tutaj jest jakby takie tajne przejście i idziemy sobie dokładnie tędy i mamy następnego uciekiniera. Tutaj jedziemy sobie dalej, tutaj elegancko, no i tutaj za tymi kartonami będzie następne. Tutaj jeszcze muszę się cofnąć, jak jesteście tutaj w tym pomieszczeniu, jedziecie sobie dalej, tutaj elegancko, tu, skakujemy tutaj, no i będzie to fioletowe jajko. Tutaj są akurat te wenty i jesteśmy w banku, a w banku, nie wiem, czy ktoś z was zauważył, tutaj za tą roślinką jest jajko. Następne jajko, słuchajcie, wypatrzyłem naprawdę całkiem przypadkowo, nie wiem, czy ktoś z was zauważył dokładnie to jajko tutaj. Powiem wam, że naprawdę, naprawdę ciężko je tutaj było dostrzec. Okej, ja tutaj oczywiście się wspinam, cyk, ale chwileczkę, jeszcze raz, powtórka. Jeszcze raz, bo... Aha, bo tu nie ma tekstury. Chyba tak. No, nie ma tekstury, więc słuchajcie, naprawdę łatwo nie ma. Spróbuję inaczej ustawić tą drabinę, może to mi pomoże.
Tak jest, pomogło mi to. Zebrałem to? Tak jest, dobra, zebrałem. Następne jajko znajdziemy wchodząc tutaj do dentysty. Tutaj jeszcze musicie sobie przejść dokładnie tutaj i tutaj z tej sali operacyjnej, można tak to nazwać. Tutaj znajdziecie jajko, bierzecie je, no i ja szukam dalej. Następne jajko będzie tutaj w bibliotece, ale tutaj nie, ciężko będzie je tutaj dostrzec, ponieważ muszę tutaj chyba, albo w sumie nie. Musicie tutaj wskoczyć, jakoś musicie. Ja spróbuję bez tej deski. Musimy tutaj, słuchajcie, wskoczyć i następnie tutaj jakoś się pokręcić. Czekajcie, bo to naprawdę jest ciężkie. Ono, słuchajcie, będzie dokładnie tutaj w tym miejscu, ale ja się nie zorientowałem, że je po prostu tutaj zabrałem. Dokładnie, słuchajcie, tutaj, ja wam pokażę tak z przybliżonej kamery, wskakujecie tutaj elegancko, no i to jajko będzie dokładnie tutaj w tym miejscu. W takim razie lecimy sobie dalej, idziemy tutaj po tych schodach. No i tutaj też, jak zauważyliście albo i nie, znajdzie się tutaj takie jajko, znajduje się ciągle jeszcze, tutaj to jedno jajko. Musimy się jeszcze wrócić tutaj do dentysty, wchodzimy sobie tutaj do tego innego troszeczkę pomieszczenia, wchodzimy tutaj do tej łazienki, no i tutaj schowane jest to fioletowe jajko. Następnie lecimy do restauracji i tutaj, słuchajcie, dokładnie pod tym parasolem znajduje się zielone jajko. Następnie wchodzimy sobie do środka, idziemy sobie tutaj do toalety i tutaj schowało się następne fioletowe jajko. Dalej mamy tutaj jajko, nie wiem, co jest niewidoczne, to prawda, ale jak tutaj sobie wskoczycie tutaj, to tutaj dokładnie w tym okapie będzie następne jajko. Po drodze mamy jeszcze lotnisko, dlatego sobie wchodzimy tutaj, proszę bardzo, do samolotu. No i jak jesteśmy w samolocie, idziemy sobie na kuchnię i tutaj będzie fioletowe schowane jajko. Całkiem przypadkowo to jajko też znalazłem tutaj na tym drzewie przy lotnisku. No i tutaj patrzę, następne drzewo nie ma tekstury. Ale to nic, ja sobie tutaj poradzę. Elegancko drabina jest, dlatego lecę dalej. Tym razem czeka nas naprawdę trudne zadanie na metrze. Słuchajcie, tutaj ciężko było na to wpaść, ale słuchajcie, klikamy sobie tutaj na to jajko. No i tutaj będzie właśnie gdzieś tutaj tajemne przejście. No a z tajemnym przejściem wraz mamy tutaj wszystko tajemne w zasadzie i tutaj też będzie w tym tajemnym pokoju jajko. Następnie musimy sobie tutaj pojechać metrem, musimy też przy okazji usiąść, więc ja muszę tutaj to zdjąć. I proszę bardzo, wybieramy tego chyba tutaj ptaszka. Oni nas tutaj teleportują. No i jak już będziemy na miejscu, no to wysiadamy, o ile się to w ogóle zatrzyma. Proszę bardzo, zatrzymało się i nie wiem, czy ktoś z Was zauważył, ale tam czeka na nas eleganckie jajko, więc zbieramy je.
Wejdziemy sobie tutaj, klikamy na miasto, wychodzimy, idziemy sobie dalej. Tutaj musimy dać... No i właśnie, tutaj jest dokładnie to jajko, o którym wam mówiłem, a nie tam w tej miejscowości, słuchajcie, drugiej, więc sorry, pomyliłem się, ale już to oczywiście zmieniam. Przy okazji, tutaj jest jakiś mój chyba stalker, bo nie odpuszcza mnie na krok. No, w każdym razie, słuchajcie, ja tutaj spróbuję się jakoś położyć. Pyk. Ja już tutaj wchodzę, znowu oczywiście miasto. No i słuchajcie, tak jak mówiłem, jest. Tylko trzeba faktycznie dobrze poszukać. I proszę bardzo, jest wreszcie 50, czyli jest wszystko odblokowane. Tutaj jadąc dalej, przy okazji znalazłem tutaj w tym miejscu jajko, dlatego drabina, pyk, cyk, zbieram oraz, słuchajcie, tak przy okazji jest tutaj następne jajko, do którego nie wiem za bardzo, jak się dostać, ale słuchajcie, jak widać, ono tutaj faktycznie jest. Ja spróbuję jeszcze to zrobić w taki sposób, że po prostu tutaj poskaczę, albo zaraz wam spróbuję znaleźć jakiś fajny sposób. Przypomniało mi się o istnieniu takiego czegoś jak straż pożarna i myślę, że mam nadzieję przynajmniej, że mi się z nią uda to zrobić. Przynajmniej mam taką nadzieję. Muszę też jakoś podnieść, wiem, że się jakoś da. Aha, trzeba tutaj po prostu usiąść i słuchajcie, WS do góry na dół. Proszę bardzo, to jest już maksymalnie i elegancko zebrane. Słuchajcie, następnie dobrze schowane jajko. Zaraz wam pokażę, jak tutaj dokładniej wejść. Słuchajcie, ono znajduje się tutaj na dachu lotniska, więc ja chyba spróbuję zrobić to w taki sposób, że po prostu wjadę tutaj na autostradę i jakby z autostrady skoczę na dach tego budynku, no i bezpośrednio potem zbiorę to jajko. Tak jak właśnie mówiłem, też tak robię, no i się elegancko udało, o to chodziło. Zbieram to jajko i lecę dalej. Niestety znowu was zmartwię, ale czeka nas kolejna robota z tym śpiworem, bo tym razem, słuchajcie, gdzieś tutaj dokładniej to było. Trzeba dać, słuchajcie, śpiwór, chyba gdzieś tu, z tego co dobrze pamiętam. Więc jestem tutaj znowu TV Station oraz tak jest, to powinno chyba być w takim razie gdzieś tutaj, o ile dobrze pamiętam. Chyba tak. Tak jest! I słuchajcie, znalazłem to jajko wreszcie. Czy będę musiał się znowu resetować, czy uda mi się tym razem przejść tak, jak ja bym chciał? Następnie idziemy sobie, słuchajcie, tutaj do burgerowni i trzeba będzie zrobić to dokładnie to samo, ale za to pamiętam chociaż, gdzie trzeba, może nie, raczej mi się nie uda. Jeszcze raz, też nie. Jeszcze raz. Muszę kombinować, słuchajcie. Super. O, to jajko jest, proszę bardzo.
A teraz może się już uda wreszcie. Tak jest, udało się, słuchajcie. Mam to wzięte, dlatego już nie mam zamiaru stąd wychodzić, po prostu się restartuję. I słuchajcie, lecimy sobie dokładnie dalej i będzie dobrze schowane jajko, tak się składa. Bo słuchajcie, tutaj i słuchajcie, jeśli ktoś z was widzi, ja już zauważyłem, tutaj słuchajcie, w tych kartonach będzie schowane jajko. Lekko było tam zauważalne, no ale w końcu jest. Skończyliśmy trudną serię ze śpiworami, to wchodzimy sobie tutaj, słuchajcie, ja wam pokazuję też otoczenie, żebyście wiedzieli, tutaj sobie wchodzimy i tutaj czeka na nas jajko. Dalej wchodzimy sobie do następnego sekretnego pokoju, wchodzimy sobie tutaj, pyk, cyk, pyk. No i tutaj czeka na nas to jajko, więc ja je tutaj ukradam i jeszcze przy okazji tutaj jest to jajko. Nie wiem, jak ja się jeszcze tam właściwie dostanę, ale o, jednak szybko poszło, więc lecimy dalej. Stacja benzynowa jeszcze tutaj na mnie czeka, słuchajcie, i tak się składa, że jest jedno jajko na dachu, więc słuchajcie, ja już tutaj szybciutko zbieram, tylko muszę się... Dobrze, nie wiem jeszcze jak tutaj wejdę, tutaj będzie najciężej, bo zobaczcie zresztą sami jak to wygląda tutaj. Musicie tutaj dobrze to nastawić. O, może w taki sposób? Spróbujemy, tylko że może bliżej przesunę. Bliżej troszeczkę przesunę. Chyba się udało, dlatego wskakuję tam tylko, tylko że jak ja teraz tam wskoczę... Chyba za pomocą drabiny. Cyk i teraz hop. I jesteśmy! Dobra, udało się, myślałam, że się nie uda. Zbieramy jajko i lecimy dalej. Tym razem lecimy do apartamentów. Tutaj wchodzimy na pierwsze pięterko oraz tutaj gdzieś, a raczej może i drugie. Tutaj właśnie <laughs> chowa się następne jajko. Dalej wchodzimy tutaj jak do klubu, tylko że nie idziemy do klubu, ale idziemy dokładnie tutaj do tego pomieszczenia. Tutaj mamy takie, proszę bardzo, takie biurko z fotelem eleganckim, no i za tym fotelem schowało się nam jajko. Następne jajo jest dokładnie tutaj naprzeciwko szpitala, dlatego ja już tutaj wchodzę, pyk i zebrane, na pewno tak elegancko zebrane. Następnie wchodzimy sobie tutaj do banku, jest tutaj safe. Musimy go tylko otworzyć jedynie, no i tutaj czeka na nas kolejne jajko. Idziemy sobie tutaj troszeczkę wyżej, wchodzimy sobie dokładnie tutaj, no i tutaj następne jajko schowane. Wchodzimy sobie dokładnie tutaj na dach straży pożarnej, no i tutaj czeka na nas kolejne jajko. No to zobaczcie, że tutaj jest następny nasz uciekinier. Wchodzimy sobie tutaj, zbieramy i lecimy dalej. Na cmentarzu jeszcze nas nie było, dlatego ja już tutaj wchodzę elegancko. No i tu słuchajcie, za Na drzewie w zasadzie jest schowane jedno jajko, właśnie nie trafiłem, ale jak już wiecie, gdzie ono jest, no to bardzo dobrze. Następne jajko schowało się dokładnie tutaj na drzewie, więc ja je elegancko tutaj zbieram i lecę szukać dalej. Następnie idziemy do szpitala, bo tam znajdziemy całkiem dużo jajek, więc słuchajcie, ja tutaj już was zabieram i pokażę wam dokładnie, gdzie te jajka się znajdują. Więc jak tutaj już dotrzemy, to idziemy sobie tutaj, oczywiście ten X-ray, pyk, cyk, no i tutaj czeka na nas jajeczko. Jesteśmy na dachu szpitalu i tutaj jest następne jajko, więc słuchajcie, lecimy dalej. Tutaj jest następne jajko, więc zbieram i lecę dalej. Na następne jajko wchodzimy sobie dokładnie tutaj do wentylatora. Tutaj jakiś pan policjant, proszę bardzo, mnie przyłapał normalnie. Tutaj sobie wchodzimy, szukamy tego tajemnego przejścia. No i jakoś tutaj trafiłem i tutaj czeka na mnie następne jajko. Wchodzimy dalej sobie na dach i na dachu też będzie na nas jedno jajeczko czekać. Bo dokładnie jak tu sobie wejdziemy, proszę bardzo, tutaj ono jest. Następnie tutaj jesteśmy ciągle na policji. Tutaj, słuchajcie, do tego biura musicie wejść, no i tutaj będzie następne jajko. I muszę powiedzieć, że zostało nam jeszcze tylko 5 jajek i wreszcie to ukończymy. Następnie następne jajko jest w zasadzie tutaj przy szkole i muszę się tam jakoś dostać. No jak tylko się dostanę na dach, to wam powiem. Ostatecznie wchodzimy sobie tutaj na dach i zbieramy to jajko i lecimy dalej. Następnie jesteśmy tutaj w szkole, wchodzimy tutaj do tego, tutaj gdzie uczniom nie wolno wchodzić i tutaj jest jajko. Dalej jak tutaj jesteśmy już w szkole, to wam pokażę, gdzie są następne jajka. Wchodzimy sobie tu do góry oraz tutaj czeka na nas następne jajko. Proszę bardzo, cyk, drabina, wzięte jajko, no i ja lecę dalej. W zasadzie daleko nie mam, bo tutaj jest następne jajko, a ja lecę szukać ostatniego jajka. Jeśli chodzi o ten odcinek, to by było na tyle. Jeżeli macie inne pytania dotyczącego tego, gdzie się co znajduje, to koniecznie piszcie mi w komentarzach, bo naprawdę z miłą chęcią wam pomogę. Zapraszam was jeszcze na moje pozostałe social media. Będzie mi bardzo miło, jak tam wpadniecie. Z mojej strony to tyle. Trzymajcie się, do następnego razu. Cześć!